Cześć, jestem Monika Szymanska z czasopisma Wolność Prawdy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Mikołaju Roznerskim, który nie jest szczęśliwy. Nieoczekiwana wiadomość przyszła w ostatniej chwili. Mikołaj Roznerski nie kryje żalu w związku z tym, co właśnie go spotkało. Aktor znany min z M jak miłość nie może się pogodzić z taką porażką. Od razu zabrał głos i zaczął się z wszystkiego tłumaczyć. Twierdzi nawet, że zdążył się już do tego nieco przyzwyczaić. Mikołaj Roznerski to jeden z największych przystojniaków w polskim showbiznesie. Popularność przyniosła mu M in rola Marcina Chodakowskiego w M jak miłość. Jego filmografia jest oczywiście bogatsza, bo producenci chętnie obsadzają go przede wszystkim w roli amantów. Mikołaj Roznerski skrytykowany. Niestety, choć wśród fanów cieszy się sporym uwielbieniem, krytycy filmowi raczej nie mają o jego grze aktorskiej najlepszego zdania. Ostatnia gala rozdania Węży, czyli nagród D L A najgorszych filmów i aktorów w Polsce, zdaje się to potwierdzać. Mikołaj został tym razem nagrodzony za występ w filmie Poskromienie złośnicy, ale to nie koniec. Uhonorowano go także za najgorszą rolę męską w Planie doskonałym. Roznerski komentuje zamieszanie. Nie kryje żalu. Nie trudno się domyślić, że Roznerski nieprzesadnie ucieszył się z aż takiej obfitości. W rozmowie z Super Expressem nie kryje żalu, choć, jak podkreśla, zdążył się już do tego przyzwyczaić. Tak, otrzymaliśmy tę nagrodę za najgorszy filmowy duet. Nagrodę Węży otrzymuje już nie pierwszy raz i nie jest to dla mnie wyznacznik złego aktorstwa. Liczą się wierni fani oraz widzowie, którzy sprawili, że film Poskromienie złośnicy stał się numerem jeden na polskim Netflixie w zaledwie tydzień od premiery. Z kolei na świecie zajął cztery miejsce w kategorii filmów nieanglojęzycznych. Aktorem zostałem przecież D L A widzów, a nie D L A krytyków, oznajmił Mikołaj.
Nie zapomnij zasubskrybować.